Cóż można powiedzieć po takim meczu? Ja przede wszystkim gratuluję swoim zawodnikom. To był taki mecz, że niby my byliśmy cały czas zespołem przeważającym, niby tak, niby tak i nagle zbudowaliśmy bezpieczną, wydawałoby się, przewagę pod koniec meczu i niestety roztrwoniliśmy to w dość dziwnych okolicznościach. Ale nie to jest dla mnie ważne. Ważne jest dla mnie to, że bo często się zdarza w takiej sytuacji, że jak zespół ma wygrany mecz, to w dogrywce już jakby schodzi z niego powietrze. My pokazaliśmy charakter, do końca walczyliśmy. Oba zespoły miały piłkę meczową w pewnym momencie, bo i Bartosz strzelał dwa razy z linii i mogli wyjść na prowadzenie i my mieliśmy rzuty w końcówce, także najważniejsza rzecz to to, że pokazaliśmy charakter, wygraliśmy 10. raz z rzędu i dlatego jestem bardzo, bardzo dumny z tego zespołu. Świetny doping z obu stron. Ja bardzo dziękuję, że nasi kibice już w takiej liczbie, bardzo to jest blisko, ale że w takiej liczbie jeżdżą za nami. To jest wielka rzecz, udało nam się stworzyć w Toruniu taką atmosferę, że wszyscy się cieszą. I jedno tylko chcę na koniec podkreślić, to co zawsze mówię w takiej sytuacji, że my bardzo szybko zapomnimy o tym meczu i będziemy się starali przygotować do następnego. Ten mecz tylko pokazał nam, że nigdzie nie będzie łatwo i z żadnym przeciwnikiem. Ale bardzo się cieszę, to jest bardzo, bardzo cenne zwycięstwo dla mnie i dla zespołu oczywiście.
Gratulacje, panie trenerze.
Dziękuję bardzo.
Z mojej strony na początku chciałem właśnie tak samo jak trener podziękować kibicom, bo naprawdę doping w dogrywce pokazali, że są z nami, że są naszym szóstym zawodnikiem i było ich słychać i czuliśmy to i naprawdę dodawali siły. Przede wszystkim dobrze, wygraliśmy. No, w dogrywce pokazaliśmy charakter, tak jak też trener powiedział i
W obu.
Słucham?
W obu dogrywkach.
No, w obu dogrywkach. Znaczy, w drugiej dogrywce wygraliśmy. Pokazaliśmy charakter i z tego trzeba się cieszyć teraz. Zapominamy i przygotowujemy się do następnego meczu. Dziękuję.
Wszyscy, co byli na meczu, wiedzieli, że moi zawodnicy dali z siebie wszystko, co mieli, tak? Nie jest... Prawda niestety jest brutalna. Jeżeli inaczej, potrzebujemy, gołym okiem to widać, wzmocnień. Jeżeli tych wzmocnień nie będzie, będzie nam niezmiernie, niezmiernie ciężko. O meczu nie będę opowiadał, bo co tutaj można opowiedzieć. Siedzi Dardan, który praktycznie nie żyje. Ci, co mogli, dali z siebie wszystko, chwała im za to.
I tyle. Będzie to na pewno dla nas ciężko się potem podnieść. Mieliśmy mecz praktycznie wygrany. Ale taka koszykówka, nie wpadły nam dwa osobiste w końcówce i to się w końcówce pierwszej kwarty. I to się zemściło. Także musimy się z tego podnieść. Mówię to po raz kolejny, ale no taka jest brutalna prawda. Gramy jak to większość fachowców w Polsce mówi, ponad stan na to, co mamy, ale nie wygrywamy meczu. Więc musimy dalej pracować i dalej iść. I dalej swoją drogą i czekać na pierwsze zwycięstwo po tej pasie przegranych meczów. Dziękuję.
Najpierw pogratuluję Toruniu na wygrany mecz. Był bardzo dobry mecz, walka, daliśmy wszystko z siebie, wstawiliśmy serce na pewno na parkiecie, przygotowaliśmy się bardzo dobrze przeciw Toruniu zagrać. Oczywiście jesteśmy bardzo mało, też był problem z kontuzjami, z treningiem, zabrakło nam 10, można powiedzieć, seniorów, żeby trenować, to skomponować jak najlepiej, ale i tak myślę, że zagraliśmy wyżej niż nasz limit, można powiedzieć. Zagraliśmy w 6, można powiedzieć, przez 50 minut, to naprawdę jest bardzo ciężko, ale tak czy inaczej powinniśmy w tym pierwszej dogrywce po prostu wygrać, wziąć ten mecz, ale nie udało się i potem w drugiej dogrywce na pewno mieliśmy siły, Toruń ma szeroką ławkę i to skorzystał i zasłużenie wygrali. Dziękuję.
Czy macie panowie pytania?
Jak trener zmotywuje po takiej walce i w sumie przegranej, więc to nikogo nie może cieszyć. Cieszy na pewno postawa zawodników, ale te dwa następne mecze, czyli z Treflem i z Siarką, będą chyba dla nas takie kluczowe, żeby gdzieś tam nad kreską się utrzymywać. Trzeba, jak na ten poniedziałek przyszły, trzeba będzie zawodników zmotywować, żeby walczyli w Sopocie.
Jak na razie przegrywamy mecze, dajemy z siebie 100% i motywacja cały czas w tych chłopakach jest i dają z siebie 100%. Na razie nie ma problemu z motywacją. Widać to w każdym meczu, widać to w meczu i było to widać w meczu i ze Zgorzelcem, i w Radomiu, i dzisiaj. Także że jestem spokojny o tą grupę ludzi, bo oni czekają jak na <laughs> święta na ten mecz, żeby go wreszcie wygrać. I myślę, że motywacja, sami się będą motywowali na meczu w Sopocie. My tylko będziemy to gdzieś starali się podtrzymać. Jestem pewien na 100%, że na meczu w Sopocie znowu dadzą z siebie 100% i mam nadzieję, że wreszcie przełamiemy tą niemoc i w Sopocie się uda ugrać zwycięstwo.
Mam pytanie do Dardana. Oczywiście gratulacje za ten wynik, za 38 punktów, to rzadko się zdarza. Powiedz, jak tu czujesz się w Kutnie i dzisiaj atmosfera na meczu z Toruniem zawsze jest gorąca. Dzisiaj było chyba fajnie i fajnie chyba grać przy takiej publiczności.
Jestem bardzo zadowolony. Oczywiście przez prawie całą moją karierę oprócz Polonii grałem w zespołach, gdzie wygrywało się, ale wierzę, że w styczniu będzie Polfarmex inny zespół, może szerszy i będziemy na pewno 100% walczyć, żeby powiedzieć, jesteśmy bardzo zmotywowani, trenujemy bardzo, bardzo mocno, w każdym treningu dajemy z siebie wszystko i też na meczu, także z motywacją nie ma problemu, tylko po prostu jest to realność nasza, że jesteśmy mało zawodników, można powiedzieć. Jestem bardzo zadowolony z miastem, to chciałem, wiedziałem, że przyjeżdżam. Spokojne miasto, to potrzebowałem, bo wcześniej grałem zazwyczaj w dużych miastach, też w Włocławku było inaczej. Jestem bardzo zadowolony też z treningami, z trenerami, z Krzysiem, z trenerem pierwszym. Po prostu z zawodnikami mamy bardzo dobry kontakt, także wszystko pozytywnie, tylko jest ta mały detal, że po prostu brak mi wygranych, nie? Ale mówię, jeżeli tak będziemy iść i trenować tak i zmotywować się tak, jak jesteśmy, na pewno to jest dobra droga, że zaczniemy. Naprawdę realia jest inna, ale my wierzymy, że w tych dwóch meczach damy z siebie wszystko i mam nadzieję, że wygramy. Dziękuję.